Dobry wieczór, witam i zapraszam na mecz towarzyski Polska-Mołdawia, który będzie meczem pożegnalnym Kamila Grosickiego. To będzie także jego 95. spotkanie z orzełkiem na piersi i okazja do poprawienia swojego dorobku bramkowego, który wynosi na ten moment 17 goli. Jest to także szansa na drobną rehabilitację za eliminacyjne mecze z Mołdawianami, kiedy to Polacy zdobyli w dwóch meczach zaledwie jeden punkt. Nasz bilans z Mołdawią to 5 zwycięstw, 2 remisy i 1 porażka. A teraz spójrzmy na składy. Biało-czerwoni dzisiaj w następującym składzie. W bramce Mrozek, dalej Bednarek, Kiwior, Walukiewicz, Frankowski, Piotrowski, Grosicki, Szymański, Bogusz, Buksa i Piątek. Skład Mołdawii: Rajlean, Reabciuk, Kraciun, Kożokaru, Rewenko, Racza, Kajmakow, Jonicza, Motpan, Postolaci i Nicolaescu, czyli nasz pogromca. Oby dzisiaj nie dał się tak mocno we znaki biało-czerwonym. Od środka za moment rozpoczęcie przez Polaków. No to popatrzmy, czy biało-czerwoni wyciągnęli jakiekolwiek wnioski z poprzednich meczów z Mołdawią. Oczywiście tutaj porażka będzie wstydem, ale nie będzie powodować konsekwencji punktowych. Natomiast chyba nie po to rozgrywa się mecze, aby nie wygrywać. I to w dodatku z reprezentacjami takimi jak Mołdawia. Dalekie zagranie do Postolaciego. Motpan. Nicita Motpan. Może być za chwilę niebezpiecznie pod bramką Mrozka. Racza. Motpan. Jest szansa na wrzutkę w pole karne, ale jest także i Kamil Grosicki. Wybicie Racza. Wadim Racza powstrzymany przez Piotrowskiego. Damian Szymański. Bogusz. Buksa. Piątek. Kamil Grosicki przy piłce. Grosicki. Wrzutka w pole karne, ale bardzo niedokładna do Buksy. 10 minut gry za nami, na tablicy wyników 0-0. Na razie to Polacy z jednym strzałem. Bogusz, szansa na kontrę. Piątek. Jest tam już po lewej stronie Kamil Grosicki, do którego Piątek zagrywa. Rewenko powstrzymuje Grosika. Za moment Polacy od autu. Celność podań 88% Polska, 88% Mołdawia. Kamil Grosicki. Okazja do wrzutki. Buksa, ale ponad bramką. Była znakomita okazja, by rozpocząć strzelanie w tym spotkaniu. Natomiast Buksa uderzył zbyt mocno.
Ponadto dodajmy, że był kryty przez rywala z Mołdawii, co utrudniało mu celne przymierzenie. Walukiewicz, Piotrowski, Bednarek. Słyszymy z trybun, jesteśmy z wami, Polacy, jesteśmy z wami. Czy niesieni tym dopingiem biało-czerwoni będą w stanie w przeciągu najbliższego czasu zdobyć pierwszą bramkę? Zobaczymy. Rewenko kolejny raz pokonuje Kamila Grosickiego, Racza, Motpan, Kajmakow. Dalekie zagranie do Virgiliu Postolaciego, Postolaci. I polska defensywa wytrzymała tę inwazję Mołdawian. Frankowski, Buksa, Szymański. Tuż obok niego Maksim Kożokaru, Szymański, Buksa, nie ma spalonego, Adam Buksa, Adam Buksa, Grosicki, czy będzie próbował strzelić? Za bardzo się ociągał. Piątek i 1-0 w 24 minucie, a więc Polska wychodzi na prowadzenie. Krzysztof Piątek z charakterystyczną cieszynką teraz raduje się po zdobyciu bramki. A zatem udało się Polakom otworzyć wynik spotkania. Być może dzisiaj uda się także wreszcie zwyciężyć. Jeszcze raz obejrzyjmy ten strzał. Odbita piłka od jednego z graczy Mołdawii, a później uderzenie Piątka, które zaskoczyło Rajleana. Raciun ograniczył widoczność golkiperowi Mołdawii, a Krzysztof Piątek dobrze przymierzył. Polska 1, Mołdawia 0. Kraciun. Laga na Postolaciego, nie było tam spalonego. Grosicki, Kiwior, Bogusz, Walukiewicz, Bednarek, Grosicki. Polacy nacierają lewą stroną boiska. Jakub Piotrowski w walce z Nicolaescu. Nie ryzykował, wycofał. Grosicki. Przywilej korzyści wciąż przy piłce Grosicki. Strata na rzecz Nicity Mocpana. Nicolaescu. Motpan. Grosicki próbuje walczyć o futbolówkę. I za chwilę rzut wolny dla biało-czerwonych.
Nieustępliwie. Dzielnie Kamil Grosicki, chociaż już chyba nie jest w tak dobrej formie jak wtedy, kiedy był nazywany Turbogrosikiem. A tutaj u Motpana objawiły się włoskie geny. Grosicki krótko do Kiwiora. Grosicki. Czy on będzie dzisiaj w pożegnalnym meczu bohaterem spotkania? Jest dogranie do Piątka i Piątek 2-0. Druga bramka w wykonaniu Krzysztofa Piątka. A zatem jest asysta Kamila Grosickiego. Krzysztof Piątek w fantastycznej formie. Napastnik, były już Başakşehiru. Brawa za to rozegranie, naprawdę znakomita akcja. Obejrzymy sobie raz jeszcze. Co ciekawe, Krzysztof Piątek jest najdroższym zawodnikiem reprezentacji Polski w historii, jeśli zliczyć wszystkie jego przejścia do innych zespołów. Wkrótce trafi do Ligi Katarskiej, ale jeśli tak będzie tam strzelał, to z pewnością ma duże szanse na koronę Króla Strzelców. Rabciuk, Kraciuk. Już Polacy ustawili mecz, wydawałoby się pod siebie, że kontrolują sytuację, ale wiemy, jak to w przypadku biało-czerwonych nieraz wyglądało. Z 2-0 na 2-3 nie jest wynikiem dla Polaków niemożliwym. Ionicza. Kożokaru. Teraz wrzutka Nicolaescu, ale jest na posterunku Mrozek. Bramkarz Lecha Poznań nie daje rywalom za wygraną. 25-letni golkiper. Na zgrupowaniu także był Mateusz Kochalski, nieco młodszy bramkarz Karabachu Agdam. A dzisiaj wielka szansa na wypromowanie się Bartosza Mrozka. Jest wrzutka w pole karne, dobrze interweniuje nasz bramkarz Kajmakow. Kożokaru, podkręcona piłka, świetnie wyskoczył. Bartosz Mrozek po raz kolejny, bezbłędnie. I od razu laga na Piątka pod nieobecność Roberta Lewandowskiego. Buksa. Bogusz. Będzie za chwilę szansa na zagranie w pole karne. Damian Szymański. I głową wyjaśnia sytuację Mołdawia. Frankowski przegrywa z Joniczą. Nicolaescu, Postolaci.
Motpan. Nichita Motpan, sporo wolnego miejsca do rozegrania tej piłki. Jest tam także ustawiony w polu karnym Nicolaescu. Minuta doliczonego czasu gry pojawiła się na tablicy. A zatem ostatnia szansa dla Polaków na akcję Buksa. Adam Buksa, ale sędzia liniowy z chorągiewką w górze. A zatem spalony Adama Buksy, zawodnika FC Midtjylland. I Kożokaru zaczyna od rzutu wolnego. Ale także i kończy się tym rzutem wolnym pierwsza połowa spotkania. Do przerwy 2-0 dla biało-czerwonych. 5 strzał na bramkę Polska, 2 celne. Mołdawia 1 strzał niecelny. Posiadanie piłki 57% na korzyść biało-czerwonych. A za chwilę kolejne 45 minut. Zostawcie subskrypcję, kciuka, komentarz i druga połowa już się rozpoczyna. Kraciu. Mołdawianie będą niewątpliwie grać ofensywnie. Polacy, jak widzimy, ustawieni znacznie bardziej defensywnie. Postolaci próbował pokonać Mrozka, ale kręci głową, bo nie udało mu się trafić nawet w światło bramki. Chociaż ekwilibrystyczna sztuczka, ten strzał z przewrotki, gdyby się zakończył bramką, no byłaby to bramka Stadiony Świata. Opady deszczu. Nie został zamknięty dach. Bednarek. Jan Bednarek wciąż w Southampton, ale jest wielce prawdopodobne, że opuści klub, bowiem Southampton spadło do Championship. Teraz Kamil Grosicki. Jest, jak widać, wciąż ten dynamizm, mimo upływu lat zawodnika Pogoni Szczecin. Bogusz. Bogusz! Aż przewrócił jednego z Mołdawianów tym strzałem. A teraz zaczął już Rajlean dalekim wykopem. Postolaci naciska na nasze trio defensywne. Frankowski, Walukiewicz, Bogusz, Piotrowski. Krzysztof Piątek ma na skrzydle Kamila Grosickiego. Grosicki. Pytanie, czy będzie próbował wkręcić tę piłkę w pole karne. Nie, jednak zagrał do tyłu, do Piotrowskiego. Piotrowski. Grosicki. Szansa na dośrodkowanie, ale Grosicki tutaj nieco się zabawił. Grosicki obok bramki.
Jeszcze raz zobaczymy tę sytuację. Kamil Grosicki był na skrzydle, później udało mu się przemknąć niemalże w pole karne, ale ten strzał nie był najwyższych lotów. Zdecydowanie największy dystans przebiegnięty przez Kamila Grosickiego z piłką dzisiaj. Spośród wszystkich graczy biało-czerwonych Mateusz Bogusz, godzina gry za nami, Damian Szymański. On także miał swoją szansę na zdobycie gola dzisiaj. Nicolaescu, Mołdawia rusza z kontrą, Motpan, Ionicza, Nicolaescu. I Nicolaescu pokonuje Mrozka, więc Mołdawia zdobywa bramkę kontaktową 2-1. Zmniejszają Mołdawianie dystans do biało-czerwonych. I ten mecz może się jeszcze naprawdę różnie potoczyć. Chwila zagapienia biało-czerwonych kosztowała naprawdę wiele. Ten duet Postolaci-Nicolaescu dzisiaj jest w naprawdę wielkim gazie. Tylko wystarczy zostawić im nieco wolnego miejsca, a już potrafią zrobić z tego użytek. Ion Nicolaescu. Któż tak potrafi strzelać Polakom jak nie on? Pierwsza połowa w wykonaniu Polaków bardzo dobra. Druga już nie wygląda tak dobrze. Straciliśmy gola przed chwilą. Teraz może być szansa na kontrę dla Mołdawii po raz kolejny. Rabciuk. Dobrze Kiwior. Ale Piotrowski już nie tak dobrze. Jeszcze próbował z faulem Grosicki. Kamil Grosicki, który wrócił się na własną połowę. Ale on dzisiaj, można powiedzieć, jest królem na boisku, jest kimś, na kogo zwraca się szczególną uwagę, do kogo te piłki często są posyłane. Zmiana w ekipie Mołdawii. Radu Ginsari zmieni Virgiliu Postolaciego. Pojawiła nam się także statystyka posiadania piłki. Polska 61%, Mołdawia 39%. Ion Nicolaescu, Nicolaescu kontra Walukiewicz. Górą Walukiewicz.
Były gracz Empoli, obecnie zawodnik Torino, a teraz spalony. A więc będą musieli Polacy próbować z innej akcji swojej szansy. Aleksandru Antoniuk zmieni Nicitę Motpana. Motpan, jeden z jaśniejszych punktów reprezentacji Mołdawii w tym meczu. Tymczasem mamy statystykę celności podań. Polska 93%, Mołdawia znacznie słabiej. I teraz Buksa. Bednarek. Naciskają Mołdawianie. Oni z pewnością nie odpuszczą. Grosicki ładnie przyjął piłkę. Już czeka na dogranie duet Buksa-Piątek. Ale będą musieli nieco się cofnąć. Rewenko. Piłka do Nicolaescu. Jest Bednarek. Frankowski. Szymański. I za moment od autu Polacy. Nie ma zmiany w ekipie biało-czerwonych. Chociaż jest to mecz towarzyski i tutaj zmian może być więcej. 81. minuta już się rozpoczęła. Ślisko to widać. Damian Szymański najpierw się poślizgnął, później próbował powalczyć o piłkę, ale został powstrzymany przez rywala. Kamil Grosicki, jest dośrodkowanie do Mateusza Bogusza, także i tam Krzysztof Piątek był. Rabciuk. Nicolaescu. Ginsari. Antoniuk. Aleksandru Antoniuk. Antoniuk kontra Kiwior. Antoniuk, tuż obok niego teraz Kamil Grosicki. Nie odstępował na krok. Musiał Mołdawianin nieco wycofać i teraz może Polska ruszyć z kontrą. Polska biało-czerwoni przed szansą na trzeciego gola w tym meczu. Mateusz Bogusz, ale trzeba to jeszcze dobrze rozegrać. Adam Buksa próbował z dystansu i nie był to najlepszy strzał. Odbiła się jeszcze piłka od obrońcy reprezentacji Mołdawii. Nicolaescu, wychodzi Mrozek i bardzo dobra interwencja polskiego bramkarza. Gdyby nie wyszedł, mogło tu już być 2-2. Buksa, Kożokaru, Kraciun, I końcowy gwizdek. Polska wygrywa z Mołdawią 2-1, ale nie obyło się bez problemów. Trzeba przyznać, że pierwsza połowa w wykonaniu biało-czerwonych była naprawdę dobra. W drugiej oddaliśmy już inicjatywę Mołdawii i głównie dzięki temu, że świetnie bronił dzisiaj Mrozek, udało nam się utrzymać korzystny wynik do końca. Zostawcie suba, kciuka, komentarz, dołączcie do serwera, do którego link jest podany w opisie. Miłego dnia i dobranoc.